Kiedy podczas potopu w 1655 roku Szwedzi zajęli Kraków, zajęli się radosnym plądrowaniem miasta, głównie kościołów, zaś budynki klasztorne opróżniali z ich mieszkańców. Taki los spotkał też dominikanów i kościół Świętej Trójcy. Ubłagano tylko, żeby pozwolono zostać choć jednemu z kapłanów, żeby mógł odprawiać mszę, i dwom braciom zakonnym, żeby dbali o kościół. Wkrótce jednak do miasta dotarły wieści o oblężeniu Częstochowy, wymieszane starannie z opowieściami o cudach, które miały przy tej okazji miejsce, oczywiście odpowiednio wyolbrzymionymi. Dowódca wojsk okupacyjnych, Paul Würtz, wiedział, że w kościele u krakowskich dominikanów też jest obraz słynący cudami. A że był człowiekiem przesądnym, zaczął się bać, że nawet ten jedyny pozostawiony ojciec może za pomocą tego wizerunku, cytuję Szweda, czynić czary. Wyrzucił ostatniego kapłana z bazyliki, ale to też nie pozwoliło mu odzyskać spokoju. Wymyślił więc, że trzeba obraz Madonny Różańcowej zniszczyć i takie polecenie wydał kapitanowi oddziału przebywającego w klasztorze. Ten wyszukał wśród swoich żołnierzy takiego, który w życiu cywilnym był sprawnym złodziejem i zaplanowali nocne włamanie. Kościół był zamknięty, a drzwi zaplombowane. Zostało więc wejście oknem. Wybrano to w kaplicy, przy prawej nawie. Żołdak wszedł przez wybite okno, ale po kwadransie wypadł przez nie blady i zapowiedział, że za nic już tego obrazu nie tknie. Okazało się, że kiedy wszedł na ołtarz, żeby wyrwać przedstawienie z ram, jakaś olbrzymia siła odepchnęła go tak, że spadł na podłogę. Kapitan, być może nie dowierzając tej opowieści, postanowił wziąć sprawy w swoje ręce. Wtedy jeszcze Matka Boża znajdowała się po drugiej stronie prezbiterium, w kaplicy otwartej na krużganki. Kiedy Szwed szedł po nich, nagle zobaczył w strumieniu światła postać pięknej kobiety i ten widok tak go przeraził, że padł bezprzytomny, jak sam wspominał. Rano znaleźli go w tym stanie jego podwładni. Wydarzenie to spowodowało u kapitana nagłą depresję, która skończyła się próbą samobójczą. Mimo że kula nie zadała śmiertelnej rany, jego stan się stale pogarszał. I wtedy w sennej gorączce znowu zobaczył Matkę Bożą. A kiedy ocknął się z tego snu, w jego głowie kołatała tylko jedna myśl. Abym tylko został katolikiem.
Jako gorliwy luteranin nigdy o konwersji nie myślał. Teraz jednak w tym pragnieniu znajdował pokój i radość. Zażądał więc sprowadzenia księdza znającego niemiecki. Przyszedł z lekka przerażony kapłan z Bazyliki Mariackiej Józef Węgrzynowicz. Wysłuchał opowieści Szweda, udzielił mu katechezy, po czym przyjął deklarację zmiany wyznania i udzielił sakramentów. Obiecał też, że odprawi mszę w intencji konwertyty. Kiedy ją już sprawował, do kościoła przybiegł od dominikanów brat Gwalbert. Okazało się, że kapitan zmarł w czasie sprawowanej liturgii, wołając Chrystusa. Obraz Matki Bożej Różańcowej tak czczony nie mógł oczywiście pozostać bez koron papieskich. O koronację wizerunku krakowscy dominikanie starali się od 1913 roku. Gdy arcybiskup Sapieha koronował obraz w 1921 roku, na rynku zgromadziło się 100 tysięcy pielgrzymów z różnych stron Polski. Trwał narodowy entuzjazm z powodu odzyskanej niepodległości i radość po wygranej Bitwie Warszawskiej.